A przed Wami również młodzi adepci Akademii Sportu Start Nidzica. Po wielu latach gościmy na boisku w Nidzicy zespół Sokoła Ostródy, który, jak Państwo wiecie, a śledzicie piłkę nożną, pomimo tego, że utrzymał się w trzeciej lidze, wycofał się z tej ligi i został zdegradowany do ligi okręgowej. Stąd dzisiejszy pojedynek. Mamy nadzieję, że to będzie wydarzenie kolejki. Zespół gości występuje w następującym składzie. Z numerem 1 Sikora Piotr, bramkarz, jednocześnie kapitan zespołu. Z numerem 5 Śnieżawski Tomasz. Z numerem 6 Szczepański Igor. Z numerem 7 Styś Karol, strzelec trzech bramek z Kormoranem Zwierzewo. Z numerem 16 Czajkowski Maciej. Z numerem 20 Kulpa Paweł. Z numerem 27 Redesiuk Filip. Z numerem 28 Wityczyn Adam. Z numerem 30 Błał Mateusz. Z numerem 31 Musiński Mateusz. Z numerem 33 Korbus Cezary. Ławka rezerwowych. Z numerem 12 rezerwowy bramkarz Chełmiński Rafał. Z numerem 8 Czerwonka Filip. Z numerem 11 Bartnowski Mateusz. Z numerem 17 Samulski Sebastian. Z numerem 19 Łukasik. Z numerem 7 Wawrzyniak Rafał. Z numerem 10 Karwacki Mateusz. Z numerem 6 kapitan zespołu Sobotka Paweł. Z numerem 99 Orzechowski Daniel. Z numerem 21 Tomaszewski Hubert. Z numerem 22 Korzeniewski Adrian.
Dawać panie mocno!
Z numerem 30 Zasadzki Andrzej. Z numerem 23 Niedzielski Kacper. Z numerem 8.